40 pytań. Ustalamy, że jest to czas godzina.
Konkretna wiedza w bardzo przystępny sposób prowadzi nas krok po kroku, jak sobie radzić z trudnymi przypadkami, z pewnymi nieścisłościami we wcześniejszej wiedzy. Super atmosfera, super ludzie, bardzo przyjemny spędzony czas.
Stres jest ogromny.
Musi być optymizm.
I nie było tak źle, jak wszyscy straszyli.
Ja uważam, że było bardzo trudne. Poziom trudności 10 na 10.
No ja tak 7 na 10 raczej. No kwestia przygotowania, tak mi się wydaje.
Było dobrze. Nie było bardzo trudno.